Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku z Rankedów. Zrobiliśmy sobie małą rozgrzewkę na szturmie. Zagramy z Arkiem i z Kaskiem. Nie wiem, czy oni wiedzą, że będziemy grać razem, ale zrobimy coś takiego. Jak widzicie, moja ranga jest na razie 19 i bardzo mało grałem. Ja niestety nagrywam sobie, tutaj jak napisałem też Arkowi, nagrywam sobie na zapas, żeby wam dodawać odcinki w miarę codziennie. Czasami mi się zapomni, no ale kamizelkę muszę zmienić u inżyniera. Nie wiem dlaczego. Aha, no bo tak, no bo jak będę zmieniał, no to wiadomo. Zrobimy sobie taką. Będę grał raczej snajperem. Ja gram snajperem. Zobaczymy. Może mi wystarczy to. Mam nadzieję też, że wszystko pójdzie zgodnie z planem, jeżeli chodzi o nagrywanie odcinka. Także jedziemy z koksem, gramy. Czekajcie, teraz muszę się zastanowić. Aha, czekajcie, tutaj jest gra. Dobra, tu jest gra, tam będzie mój ryj, ok. Także będę jak coś to zmieniał. Więc gramy z Arkiem, gramy z Kaskiem. Dołączył do nas jeszcze Rick Ross oraz Tommy. Są jakieś wysokie rangi, nie za wysokie, ale teraz już jak już gramy, jak już zostało tak niewiele czasu do końca rankedów, to te rangi się to jakby troszeczkę unormowały, umiejętności się unormowały, że po prostu ci, co grają na przykład z takim skillem jak ja, no to będziemy w tej samej randze, czyli tej 19 i będzie troszeczkę łatwiej pójść dalej i zobaczymy, do której rangi dojdziemy. Kazek się chwalił, że chyba ma pierwszą rangę, ale nie jestem pewny. Czy pierwszą, czy dziesiątą? Nie, nie pamiętam dokładnie. Nie chcę wprowadzić w błąd. Infinity Fun, taki klan, zobaczymy.
Broń miejsc podłożenia bomb.
Dobra, mam tłumiczek tutaj.
Początek rundy.
Tu mam ten pistolecik. Dobra. Bronimy na razie.
Witam, dzień dobry.
Siema, siema. Dobra.
Tam jak tam? Jak tam ziomek mija?
Po lekku, po lekku rozgrzewka była.
A teraz na jedynkę wbijają od lewej. Dobrze. Jeszcze jednego masz ten. Tam idzie.
Spokojnie, spokojnie. Oła, oła, oła. Kurde, no nie dałem rady. Muszę dopiero tak, wiesz, wejść w to. Rozgrzać się na rankiedzie.
Ja.
Drużyna przeciwnika wyeliminowana.
No ale kazek, kurde, ma łeb na karku.
Wygraliśmy rundę. Broń miejsc podłożenia bomb.
No, Kazek tam mówił, że ma dosyć wysoką rangę. Nie wiem, Kazek, jesteś na VoIP-ie?
Początek rundy.
Raczej nie.
Coś tam... Jest, ale nie ma mikro.
U mnie jest jeden. Fonolo.
Kurde, jakieś koksy znowu, no nie.
Bomba podłożona.
Ej, dobra, bo Kazek kieruje, tak być nie może. Kazek jedynka.
Runda przegrana. Wróg wyeliminował naszą drużynę.
I plecy.
Broń miejsc podłożenia bomb. Początek rundy.
Powiem wam, dramat jest lekki, bo
Ej, Kazek, zejdź, zejdź, ja ci podchodzę.
to nie jest taki szturm, że można sobie po prostu biegać i zabijać. Tutaj trzeba naprawdę uważać. Chyba na jedynkę poszli.
Tak. Idzie od respa. Jeden.
Przegraliśmy rundę.
What?
Wróg wyeliminował naszą drużynę.
Stary, nie.
Podłóż bombę.
To nieźle się zaczyna.
Początek rundy. Bomba przechwycona.
Musisz wtopić troszeczkę, żeby później wygrać.
Chodź na dwójkę.
<laughs>
Dokładnie.
Bomba upuszczona.
Nie jest dobrze.
Przegraliśmy rundę. Wróg wyeliminował naszą drużynę.
Dobra, oni idą na kile, także trzeba ich pokonać sprytem.
Podłóż bombę.
Chodź, Gajowy, na górę ze mną.
Początek rundy. Bomba przechwycona.
<laughs> Ups.
Kazek, ty frajerze, nie chcę siebie.
Idziemy wszyscy na górę.
Bomba upuszczona.
Okej.
Wciśnij się, niech się nie widzi. Dobrze. Jezus Maria, ale nie mam cela dzisiaj. Jest pod nami Gajowy.
O, dwóch idzie. Dwóch tu jest.
Przegraliśmy rundę.
Fuck.
Nasza drużyna została wyeliminowana.
Boże drogi.
Nie umiem się przyzwyczaić do wciskania przycisku, żeby gadać.
Podłóż bombę. Początek rundy.
Też tak jak jest GG.
Dobra, wezmę inżyniera.
Obok. Z dołu wyszedł. Z serwerowni.
Ej, jesteś cudowną kobietą. Dzięki tobie poznałem, czym jest prawdziwa miłość. Mogłem się tylko na ciebie patrzeć 10 minut, bo nie byłem w stanie widzieć cię na odległość. Sprawiłaś, że musiałem smarkać w chusteczki moje męskie łzy. Nie mogłem dłużej ich powstrzymać.
Gdzie oni są? Jeden został.
Serwerownia chyba.
Twoje lisie włosy ośmielają wciąż mnie.
Ta na dole idziesz w dobrą stronę. Albo mid.
Złociste piegi na pięknej
Tak, na midzie jest, uważaj.
Drużyna przeciwnika
twarzy
Woo!
wyeliminowana.
Brawo.
Wygraliśmy rundę.
hipnotyzujące oczy
Aha, jeszcze jednego nam brakuje teraz, świetnie.
Broń mi z podłożenia bomb.
przeszywają ciągle mnie. I chociaż byłbym pijany, przy tobie wyczeźwieję.
Początek rundy.
Kazek już w dupę. Chodź na dwójkę.
Wyobrażam sobie nas w jesienny wieczór przy kominku.
Jedynka są. Dwójka czysta za.
Tobie bluza, piję gorącą herbatę.
No, dwóch poległo na midzie.
Przytulamy się,
Jest ostatni jeszcze na midzie, patrzy na was.
Bomba podłożona.
śpiewamy, chyba zakochałem się. Szedłbym razem z tobą nawet na poręczy ogień.
O, kurde, właśnie zmieniałem na granata, no nie. Idzie midem.
Jezus Maria 07.
Marzę o tobie codziennie, nic, że jesteś daleko.
Kazek! Kazek idzie midem!
Kiedy myślę o tobie, w moim sercu jest ciepło.
Kazek Malaga pewnie. Albo Awczy.
Małaga.
Kosa.
Twoje lisie
Nasza drużyna została wyeliminowana.
Ja myślałem, że
włosy ośmielają
Przegraliśmy rundę.
Kosty mu plecy sprzeda.
wciąż mnie. Złociste piegi na pięknej twarzy twej.
Broń mi z podłożenia bomb. Początek rundy.
Hipnotyzujące oczy przeszywają ciągle mnie.
Dobra, może w trójkę to ugramy.
I chociaż byłbym pijany, przy tobie wyczeźwieję.
A co?
Wyczeźwieję.
Dobra, jeden szedł dołem, ale już leży.
Trofej, przy tobie wyczeźwieję, przy tobie wyczeźwieję.
Dwójka są.
Idzie z respa od nas na jedynkę.
Wyczeźwieję.
Zabił mnie.
Wyczeźwieję.
Bomba podłożona.
No i po mnie. Jezus Maria.
Przegraliśmy rundę. Wróg wyeliminował
Jest!
Jaka
Trzech nas
naszą drużynę.
żałość 08.
zostało!
Jaka żałość, mam 08. Ludu drogi. Nie wolno tak.
Oh my god, dobra, to był szybki odcinek, powiem wam. 8 minut. <laughs> Dobra, ale lecimy kolejny.
Smurfy i pay to win.
<laughs> Masakra, dobra. Kończymy to i będzie następny odcinek.
Trzeba tutaj Sasuke z mojego klanu wziąć.